Wernisażu wystawy tkactwa artystycznego pani Magdaleny Sielickiej i jej córek Elżbiety i Emilii. Spotkanie to jest podsumowaniem ekspozycji tych przepięknych gobelinów pań Sielickich w naszej bibliotece. Wystawa trwa od początku września. Spotkanie to jest szczególne, gdyż gościmy dzisiaj panią Magdalenę Sielicką, artystkę rzemiosła tkackiego i autorkę większości prac tej wystawy. Witamy panią bardzo serdecznie. Gromadzi i dokumentuje historię rzemiosła tkackiego naszego regionu. Podczas swojej kilkunastoletniej pracy w Hrubieszowskim Domu Kultury stworzyła pracownię tkacką, w której jako instruktor uczyła tkactwa ludzi w różnym wieku. Organizowała cykliczne warsztaty tkackie, prowadziła lekcje regionalne dla uczniów na temat tkactwa. Za swoją pracę dwukrotnie otrzymała wyróżnienie na ogólnopolskiej wystawie prac plastyków instruktorów placówek kultury w Rzeszowie. Pani Magda jest absolwentką Szkoły Rzemiosł Artystycznych i Technikum Włókienniczego w Cieplicach Śląskich oraz Studium Kulturalno-Oświatowego w Krakowie.
Było na moich wystawach, zna mnie. Jest część osób, która nie bywała chyba na wystawach. Witam serdecznie wszystkich tam od strony Fundacji Polsko-Francuskiej, jeszcze chcę wymienić. I jeszcze dawniej szefa, pana Pawlaka, bo to jest taki mój mecenas, opiekun na różne sytuacje życiowe. Odegrał bardzo dużą rolę w moim życiu i tkaczy różnych hrubieszowskich, także chcę go przywitać jeszcze osobiście. Słuchajcie, nie wiem, co mówić, żeby nie zanudzić. Najlepiej jak będziecie mieli jakieś pytania, to ręka w górę i ja będę na to pytanie. A tymczasem chcę powiedzieć, że człowiek niczego nie zawdzięcza sam sobie, że to nie są żadna zasługa, że te 40 lat, no to dziwnie brzmi. Jak ostatnio mówię na spotkaniu, bo minęło już 40 lat, to jest ten plus tego wieku starego, starszego. No, tak, już jakiegoś tam. Bo tak, ostatnio miałam takie spotkanie z paniami z Poznania, w moim wieku takie właśnie, które jedna na emeryturze, druga nie, i tam sobie jeżdżą po Polsce, chciały poznać tkactwo. I ja im mówię, że ja już właśnie tak ponad 40 lat minęło gdzieś niedawno, 40. A ileż ta pani ma lat, że te 40 się chwali?
No jest te 56, miałam 16 czy tam 15, zaraz w średniej szkole poszłam do zasadniczej szkoły takiej właśnie rzemiosł artystycznych, gdzie uczono mnie tkactwa, że tak powiem, maszyn tkackich. Uczyłam się od sprzętu tkackiego. Jak sprzęt, od najstarszych po najbardziej automaty współczesne. A zachwyt gobelinem, kilimem nastąpił 4 lata później, ale już określam, że tkactwem się zajmuję właśnie od 70 tam bodajże drugi rok.
To wtedy były współczesne.
Dlatego, że teraz z perspektywy lat dla mnie wiedza o maszynach tkackich, no to się stałam w ogóle fachowcem. Co dzwoni do jakiegoś zakładu macie, tam raz na parę lat zamawiam osnowę. Nie, nas już nie ma, już jesteśmy, no jak to się nazywa, kasowani.
Sprywatyzowani.
Ale nie, jeszcze tam jest ten stan, upadłość, dziękuję.
Firma Wiatr.
Już jesteśmy w upadłości.
Firma Wiatr.
Kolejny zakład, jeszcze jeden zakład nam został, gdzie jeszcze tam od czasu do czasu, który produkuje len. A Polska lnem słynęła w ogóle. W tej chwili jeszcze czasami resztki z Ukrainy. Gdzieś tam Ukraina się jeszcze mocuje, że sadzi len, robią materiały lniane, koszule lniane i gdziekolwiek się pojawią w Polsce na rynkach czy gdzieś, to im to wszystko znika, bo surowy len ludzie rozchwytują.
Tak. Prześcieradła też. To się nie dobrze
No oczywiście już z pozycji mojego wieku mogę mówić i jak spotkałam i wiem, że to wszystko od Pana Boga, co tam postawi na drodze, bo to wcześniej człowiek nie wie. Wydaje mu się, że sam będzie pracował, kombinował, zdobywał i w ogóle laury, sława i w ogóle tak się na początku życia wydaje. No i się pracuje, ale się okazuje, że po drodze, jeżeli się ktoś nie pojawi, całe mnóstwo ludzi, które to ja już w tej chwili określam, że Pan Bóg postawi na drodze jako aniołów, jako kogoś, kto inspiruje. No, urodziła mi się młodsza siostra, która z talentem malarskim, o tak, urodziła się, ledwo kreski zaczęła stawiać. Już było wiadomo, ja widziałam, że to jest talent, bo ona i kwiaty układała, i malowała, i rysowała. No i jest to ta tkanina tutaj w środku, to przez skrzydło motyla. To jest jej projektu. I jest to człowiek, który przez całe życie mi pozwala brać jej, ona w obfitości maluje, dużo tego robi i pozwala mi wybierać to, co mi do tkaniny pasuje, a ja jestem bez talentu plastycznego. Ja zawsze się kłóciłam.
Robotnica.
No jestem tak bez talentu, żeby coś narysować, zaszkicować sobie pejzaż, no to musiałam, lata mnie to kosztowało po prostu. Kreska jakaś taka, siaka, nie miałam możliwości studiować, zrobić studiów plastycznych, więc sama przez lata coś, ja przez tkaninę nauczyłam się rysować, o tak.
To tak, czyj to talent jest tutaj?
A to jest tylko utkane.
Tylko.
Tak. To jest w ogóle malarstwo średniowieczne. To są te tkaniny tutaj, które akurat w tej bibliotece są. To jest taka szczególna wystawa, bo muszę wam powiedzieć, że ja tak się opierałam trochę, kiedy padła propozycja, żeby tutaj wystawę, bo sobie myślę, już mnie w Hrubieszowie wszyscy znają, to już jest przynudzanie robić w Hrubieszowie, więc tak się opierałam. Ale z kolei przeważnie robiłam w Domu Kultury lub w Słoneczku. Tam parę wystaw było na przestrzeni. Ale do Domu Kultury okazało się, że inni ludzie przychodzą niż na przykład do biblioteki. Odkryłam to w trakcie wystawy. Miałam nie robić spotkania autorskiego. Ale no jakoś tak później sobie myślę, no niech będzie. A tutaj mnie zachwyciła tamta ściana biała. Wchodzi się i sobie pomyślałam, że to jest najlepsza powierzchnia do tego pejzażu. Że nigdzie takiej w ogóle, gdzie wystawę robiłam po Polsce, bo w świecie nie robiłam jeszcze poza granicami, nigdzie nie było takiej ekspozycji, żeby biała ściana. Ona tutaj jak nie ma ludzi, nie ma krzeseł i idzie się od drzwi, to się tak wchodzi w pejzaż. To jest moja ukochana tkanina, jedna z pierwszych, którą zrobiłam właśnie. Jeszcze nie umiałam rysować, nie zrobiłam sobie szkicu, tylko chodziłam tam między tymi moimi polami, gdzie w Nielepi mieszkam i sobie patrzyłam, jak się pola układają, przestrzeń jak się układa. I